Pozycja leżąca. Kładziemy się bokiem na plecy i zaczynamy od ustawienia kręgosłupa. Zaczynamy od miednicy. Szukamy sobie kości krzyżowej na macie i bujamy miednicę do przodu i do tyłu. Ustawiając sobie miednicę do przodu przechylenia, będziemy znajdować się na naszej kości ogonowej lub dolnej części kości krzyżowej. Z kolei podnosząc kość łonową do przodu, ustawiając miednicę do tyłu przechylenia, będziemy się znajdować na odcinku lędźwiowym. Żadna z tych pozycji nie jest optymalna. Szukamy sobie takiego ustawienia miednicy, żeby kość krzyżowa, żebyśmy czuli całą kość krzyżową na podłodze. Kość łonowa i kości biodrowe powinny znajdować się na tej samej płaszczyźnie. I trzymamy to ustawienie miednicy. Idziemy troszkę wyżej, klatka piersiowa. Górne żebra nie powinny wystawać nam do góry, dlatego wciągamy je delikatnie do środka. Jednocześnie przyciągamy dolne żebra z tyłu, tak, do maty. Idziemy wyżej, nasza głowa. Ustawiamy sobie głowę w ten sposób, żeby tył głowy był na macie, czubek głowy wydłużamy do tyłu. I teraz tak, odcinek lędźwiowy i odcinek szyjny powinny być oddalone od maty. Odcinek lędźwiowy około 1 do 1,5 cm, odcinek szyjny troszkę wyżej. Z kolei kość krzyżowa, cały odcinek szyjny i tył głowy powinny znajdować się na macie. Kładziemy sobie jedną rękę na dole klatki piersiowej, drugą rękę na brzuchu i skupiamy się znowu na oddechu. Bierzemy sobie głęboki wdech torem przeponowym, czyli 360 stopni otwieramy klatkę piersiową do boku, do góry i do tyłu. Jednocześnie rozluźniamy brzuch i rozluźniamy mięśnie dna miednicy. Liczymy do 4. 1, 2 to jest rozciągnięcie klatki piersiowej, 3 to jest rozluźnienie brzucha, 4 to jest rozluźnienie krocza. Z kolei przy wydechu napinamy te mięśnie delikatnie. Zaczynamy od mięśni dna miednicy, zamykamy sobie otwory w kroczu, wciągamy sobie mięśnie dna miednicy do środka, w stronę pępka i delikatnie napinamy ścianę brzucha. Również ma iść w stronę, ściana brzucha ma iść w stronę kręgosłupa, tak? Czyli napinamy sobie brzuch, napinamy mięśnie dna miednicy na wydechu. Zróbmy dwa oddechy w ten sposób. Prawa ręka na klatce, lewa na brzuchu i skupiamy się na oddechach.
Wdech przez nos, 1, 2, klatka piersiowa, 3, rozluźnienie brzucha, 4, rozluźnienie mięśni dna miednicy i napinamy na wydechu. Zwieracze, dźwigacze i ściana brzucha.